Jaki jest Twój związek? Czy kiedykolwiek bardzo świadomie zastanawiałaś się, czy zastanawiałeś się nad tym, jaki jest Twój związek? Najczęściej, takie jest moje doświadczenie coacha i mentora, diagnozę związku robimy wtedy, kiedy się dzieje w nim źle, kiedy pojawia się jakaś trudność, jakiś kryzys, jakiś problem. No i w momencie, kiedy zaczynamy nad tym problemem pracować z moimi klientami, bardzo często pojawiają się takie stwierdzenia: nigdy wcześniej tego nie widziałam, nie widziałem, nie zastanawiałam się, nie zastanawiałem. Szkoda, że tak późno, bo gdybym zrobiła czy zrobił to wcześniej, to może udałoby się uniknąć tego, czego właśnie doświadczamy. Diagnoza związku brzmi troszkę tak medycznie, żeby postawić diagnozę jakiejś choroby, ale tu nie o to chodzi, żeby stwierdzać, jakie choroby, z jakimi chorobami zmaga się <laughs> nasz związek, wręcz przeciwnie, chodzi o to, żeby ustalić stan faktyczny. Być może słyszałaś, słyszałeś, że nasze związki warto uadekwatniać, że przechodzą one przez różne etapy, niektórzy mówią o 5, inni mówią o 7, takie zuniwersalizowane etapy naszych relacji. No i właśnie potrzebujemy przechodzić przez te wszystkie etapy, aby nasze związki się utrwalały i aby były takie satysfakcjonujące i szczęśliwe na wiele lat. I chodzi też o to, żeby uaktualniać swoją wiedzę o partnerze, o nas samych, o naszym związku, wiedzę, takie doświadczenie i żeby to robić jak najbardziej świadomie, czyli właśnie wtedy potrzebujemy takiej diagnozy związku. Ja nie ukrywam, że diagnozę mojego związku od wielu lat robię raz do roku. Czasami robię to 2 razy do roku, w zależności od kontekstu, no bo właśnie diagnoza związku jest nam potrzebna, ze względu na to, że nasz związek, my sami w tym związku zaczynamy funkcjonować troszkę inaczej, ale zmieniają się też zewnętrzne okoliczności, tak zwany zewnętrzny kontekst, który to bezdyskusyjnie rzutuje na to, co się dzieje z nami i na to, co się dzieje z nami w związku. Aby dokonać takiej diagnozy związku, trzeba stanąć w prawdzie. Trzeba stanąć w prawdzie przed samym sobą i trzeba stanąć w prawdzie przed swoim związkiem i ustalić fakty.
Czasami w wyniku codziennych zdarzeń, takiego pośpiechu, mamy skłonność w wyniku różnorodnych przyczyn, które nie są tu dzisiaj najistotniejsze, mamy skłonność nie widzieć, nie słyszeć pewnych rzeczy. Mamy skłonność bagatelizować niektóre doświadczenia. Mamy skłonność mówić, zajmę się tym później, ale potem w ferworze różnorodnych obowiązków i zajęć nie dochodzi do tego później. Więc zachęcam do tego, żeby diagnozę związku potraktować jako pewnego rodzaju rutynę, taki przegląd techniczny albo można by powiedzieć coroczne badania, które wykonujemy, aby nie dopuścić do rozwoju choroby, aby sprawdzić stan naszego zdrowia, to taka analogia, i żeby uświadomić sobie, że jest dobrze, albo że jeśli jakaś zmiana się dokonuje, to jest ona na tyle niewielka w stanie naszego zdrowia, że jesteśmy jej w stanie natychmiast przeciwdziałać. No i właśnie chodzi o to z tą diagnozą w naszym związku. Mnie też, gdy rozmawiam o diagnozie związku i o tym, że związek, tak jak i my sami, jak i wiele różnych obszarów naszego życia, potrzebuje tego, żeby się rozwijać, żeby się zmieniać, żeby się, można powiedzieć, uadekwatniać. W takim działaniu na rzecz diagnozy związku dostrzegam wiele analogii z biznesem, no bo w biznesie, żeby móc ten biznes utrzymywać, rozwijać go tak, aby przynosił zyski, czyli przynosił nam korzyści, wiele swojej uważności, uwagi, żeby nie powiedzieć staranności, przeznaczamy na to, żeby dokonywać różnorodnych analiz i diagnoz, w wyniku których to analiz i diagnoz wprowadzamy jakieś rozwiązania, które mają ten biznes uchronić przed jakimiś negatywnymi konsekwencjami, a wręcz również zaprosić do tego biznesu takie pożądane działania, które będą ten biznes umacniać i rozwijać. Wyznaczamy sobie w biznesie cele, wyznaczamy sobie poziom wyniku finansowego, jaki chcemy osiągnąć i moje pytanie jest, no dlaczego nie możemy tego robić w naszych związkach? Bo jeśli nie będziemy wyznaczać sobie celów, nie będziemy się rozwijać, to niestety trudności i problemy będą narastać i bardzo często właśnie, gdy już one się pojawią, no to Osoby, które doświadczają takich właśnie konsekwencji zaniechań, zaniedbań, niewidzenia i niesłyszenia, zgłaszają się do mnie jako coacha, mentora, coacha kryzysowego po pomoc, szukają też pomocy w gabinetach terapeutycznych i psychoterapeutycznych i to jest wszystko okej, bo jeśli przeżywamy kłopoty i trudności, to warto to zrobić. Natomiast dzisiaj będę mówiła i my rozmawiamy o tym, że można temu przeciwdziałać i można nie dopuścić do problemów, kryzysów, nie dopuścić z jednej strony lub zacząć rozwiązywać je wtedy, kiedy nie są jeszcze tak destrukcyjne. Jak wykonywać więc taką analizę, taką diagnozę własnego związku, w konsekwencji której to diagnozy i analizy możemy zaplanować nasz fokus, nasz cel, nasz szczęśliwy związek. Warto ustalić dla siebie, przechodząc już do takich rekomendacji, warto ustalić, żeby robić to o jakiejś określonej porze roku, żeby to była taka nasza osobista rutyna. Okoliczności do takiego właśnie działania w naszych związkach jest niemało. Może to być rocznica naszego poznania, naszego ślubu, naszej decyzji o wspólnym życiu, może to być zakończenie roku, mogą to być twoje urodziny, bo robisz to z myślą też o sobie i o swoim szczęściu, więc takich okoliczności, dzięki którym będzie łatwiej nam pamiętać, aby wykonywać taką analizę, taką diagnozę, jest rzeczywiście przynajmniej kilka i warto sobie ustabilizować taki jeden moment w roku, w którym no właśnie przeznaczysz czas, znajdziesz czas i skupisz swoją uwagę na stanie swojego związku, na stanie siebie w swoim związku i na stanie partnera. To pierwsza rekomendacja. Ustal stały czas, żeby dbanie o związek, analiza waszego związku stała się rutyną waszego związku. Jeśli chodzi o drugą rekomendację, to powiem, zachęcam do tego, żeby dokonywać takiej analizy, dokonywać takiej diagnozy we dwoje. Natomiast wiem, że nie zawsze nasi partnerzy, nasze partnerki podążają za naszymi pomysłami, że nie zawsze je akceptują, nie zawsze chcą w nich uczestniczyć i to też jest okej. Nie przymuszajmy naszych partnerów do tego, aby uczestniczyli w czymś, co jest naszym wyborem, naszym pomysłem i który chcemy zrealizować. Jeśli partner czy partnerka nie wyrażą zgody, nie wyrażą zainteresowania taką analizą czy diagnozą, nie przymuszajmy ich. Pamiętajmy, że związek jest obszarem wolności, a jeśli masz skłonność do przymuszania, to być może w tej analizie wyjdzie, że jest to obszar, nad którym warto, żebyś pracowała czy pracował, że chcesz, żeby w twoim związku, w waszym związku częściej było po twojemu, a jeśli nie jest po twojemu, to tego nie ma wcale i wtedy pojawiają się różnorodne trudności i kłopoty. Ale to taki przykład, więc nie zmuszaj, nie oczekuj, że partner, partnerka z takim samym entuzjazmem podejdą do tego, czego jeszcze nigdy wcześniej u was w związku nie było. Jeśli będziesz traktować to jako pewnego rodzaju rutynę, to po jakimś czasie, po roku, po pół roku, przy kolejnej takiej diagnozie, przy kolejnej analizie, może już otwartość twojego partnera, twojej partnerki na to działanie będzie większa. Jeśli robicie to we dwoje, będziecie robić to według takich samych zasad, które dla siebie przyjmiecie. Jeśli będziesz robiła czy robił to sama czy sam, absolutnie nie jest to gorsze niż gdybyście robili we dwoje. To jest na pewno inne, ale na pewno będzie pomocne dla waszej relacji. Od czego zaczynamy? I teraz już przechodzę do takiej rekomendacji, jak sobie z tym poradzić, bo technik i sposobów jest bardzo dużo robienia takich diagnoz i analiz zarówno biznesowych, jak i osobistych, tak? I tych narzędzi zarówno takich coachingowo, mentoringowo, rozwojowych też jest całkiem niemało. Ja zostawię taki model, w oparciu o który ja diagnozuję różnorodne swoje doświadczenia i związkowe, i życiowe. Również moderuję w ten sposób, w pewien sposób swój biznes, więc ustalamy pewną procedurę, według której taką analizę, diagnozę będziesz wykonywać. Oczywiście możesz wykonywać według innego modelu, jeśli zechcesz, natomiast warto, żeby ją robić w ogóle. Pierwszy punkt takiej procedury polega na tym, żeby zapisać sobie wszystko to, co w danym okresie, można by powiedzieć takim sprawozdawczym, <laughs> analitycznym, osiągnęliście, czyli co osiągnęliśmy w danym okresie, któremu się przyglądasz. Ja to robię raz na pół roku albo raz na rok, więc analizuję, co osiągnęliśmy, czyli co zrobiliśmy, bo pojęcie osiągnięcie wiąże się z czymś czasami wielkim, sukcesem. I bardzo wiele osób pytanych o sukcesy czy o osiągnięcia ma trudność z tym, bo mówi, no ale przecież nic takiego się nie wydarzyło. No właśnie, spróbuj spojrzeć na to tak bardzo otwarcie i bardzo kreatywnie, żeby nie szukać nie wiadomo jak wielkich wydarzeń na miarę fajerwerków, ale po prostu przeanalizuj fakty. Typu pojechaliśmy na urlop, spędziliśmy udane święta, ani razu się na urlopie nie pokłóciliśmy, Zaplanowaliśmy, zdecydowaliśmy, ja zrobiłam to, mój partner, moja partnerka zrobili to, czyli jakby poobserwuj. Im większe pole obserwacji, tym lepiej, bo tym więcej punktów do analizy, więc tak prześledź może miesiąc po miesiącu, krok po kroku, co się w waszej relacji wydarzyło, jak sobie radziliście z rozwiązywaniem trudności i problemów, jak w skali od 1 do 10, gdy już tę obserwację sobie rozpiszesz. O, właśnie nie powiedziałam, że wszystko to warto sobie zapisywać, żeby wyjąć z głowy, bo jeśli będziemy to robili tylko intelektualnie, czyli tylko zastanawiając się nad tym, to de facto nie mamy oglądu tego wszystkiego, co chcemy zobaczyć, więc weź wielką kartkę, długopis, ołówek, zrób diagnozę, spisz, wcale nie musi to być chronologicznie, możesz to robić kilka dni, możecie to robić kilka dni, kiedy robicie we dwoje, możecie to porównać, to też jest okazja do innych rozmów w związku, do takich, które nie odbywają się za często. No i potem przyznajcie, podsumujcie ten etap właśnie diagnozy, analizy związku takim stwierdzeniem w skali na przykład od 1 do 10, na jakim poziomie jest mój związek, nasz związek. No i to jest też powód do świętowania i to znowu nie jest powód tylko do świętowania albo do posypywania głowy popiołem. Chodzi o to, żeby w tej procedurze zaobserwuj i co takiego się wydarzyło, zaobserwować stan faktyczny, czyli kłócimy się, nie dogadujemy się, pojechaliśmy na urlop osobno, wyjechałam na 3 tygodnie, zamieszkałam u mojej mamy, on wtedy nie zadzwonił, albo jak się pokłóciliśmy, stan faktyczny naszego związku, bo jeśli nie uznamy stanu faktycznego, jeśli lekarz w trakcie wywiadu nie pozna stanu faktycznego, będzie mu trudno podjąć leczenie, niejako podjąć diagnozę, a w konsekwencji tej diagnozy leczenie. Więc potrzebujemy w tym punkcie pierwszym ustalić stan faktyczny. No i właśnie chodzi o to, żeby skupiać się na faktach i uznać w tej skali od 1 do 10, ale ta skala nie jest konieczna. W punkcie drugim tej procedury zachęcam do tego, żeby wypisać, zastanowić się i wypisać wszystko to, z czego jesteśmy tak naprawdę dumni. Co takiego wydarzyło się w tym roku wśród tych wielu wydarzeń, minionego czasu poddanego analizie, z czego jesteśmy naprawdę dumni. Ja jestem, jeśli robię to sama czy sam, a jeśli robimy to we dwoje, to każdy spisuje własne i później się tym dzielimy, żeby mieć właśnie takie doświadczenie dwóch perspektyw. I to jest bardzo ważne, bo to oznacza, że jeśli, a na pewno w każdym związku są doświadczenia, które nas uszczęśliwiają, które powodują, że jesteśmy z tego dumni, że udźwignęliśmy, że daliśmy radę, że zadziało się tak, jak chcieliśmy, albo lepiej niż chcieliśmy, no to to oznacza, że jeśli to już wypiszemy, tym się podzielimy i o tym porozmawiamy, to to oznacza, że warto to kontynuować, że takie doświadczenia i takie wydarzenia, które napawają nas satysfakcją, poczuciem szczęścia czy dumy, pojawiają się w naszym związku, to potrzebujemy o nich nie zapominać i zaplanować taki styl funkcjonowania na kolejny okres. To był kolejny punkt naszej procedury i przechodzimy do następnego. To bardzo ważny, znowu do zapisania punkt, co mogliśmy zrobić lepiej. I zauważcie, że to bardzo ważne, żeby nie powiedzieć, co nam się nie udało, no bo to jest okazja do takiego piętnowania, samobiczowania. Tu są ważne słowa, jakimi się przy tej diagnozie będziemy posługiwać, czyli co mogliśmy zrobić lepiej. I tu warto wypisać wszystkie te wydarzenia, okoliczności, które chcielibyście, które chciałabyś, czy chciałbyś, jeśli robisz to sam, czy sama chciałabyś, chciałbyś poprawić. Więc i z własnej perspektywy, i takiej wspólnotowej. I zapytaj siebie, co ty mogłabyś, czy mógłbyś zrobić, robić lepiej i co moglibyście robić lepiej razem. Ma to mieć wymiar ten indywidualny i osobisty, i ten wspólnotowy, związkowy. I gdy już to zrobimy i uświadomimy sobie, że coś mogliśmy zrobić lepiej, to przychodzi do nas świadomość, że mamy pewne obszary do poprawy, do zaopiekowania. No i właśnie te obszary są tym doświadczeniem, któremu warto, żebyśmy się przyjrzeli i w odniesieniu do którego warto, żebyśmy sobie ustalili cele do działania, do rozwoju indywidualne i wspólnotowe na najbliższy czas, który chcemy objąć tym naszym rozwojem związkowym. I ja zachęcam, takie pół roku to jest minimum, rok to jest taki dobry moment, czyli gdzie chcielibyśmy być za rok o tej samej porze, czyli na przykład 30 grudnia 2024 roku, gdzie chciałabym być ja jako partnerka, ja jako partner i gdzie chcielibyśmy, żeby był nasz związek, czyli w jakim miejscu, jak chcielibyśmy, żeby funkcjonował. No i właśnie to jest nasz cel. I ten cel warto właśnie, żeby nie był zbyt odległy, no bo wtedy będzie nam trudno wdrażać rozwiązanie. A jeśli już mamy ustalony cel i tę diagnozę przeszliśmy, no bo w ten sposób przebiega właśnie ta diagnoza naszego związku i jeszcze się za chwilę odniosę do tego, jak sobie poradzić technicznie, gdy robimy to sami, a gdy robimy to we dwoje. No i gdy już mamy tę diagnozę i wiemy, jaki cel chcemy osiągnąć i pamiętajmy, niech to nie będzie nie wiadomo jak wielki cel, pamiętajmy, żeby on był ambitny, ale przede wszystkim też realny, tak? I żebyśmy się skupili na jednej, maksymalnie dwóch rzeczach, dwóch obszarach, takich rozwiązaniach, dwóch krokach, które będziemy bardzo intensywnie wdrażać, żeby dzięki tym dwóm krokom, dwóm rozwiązaniom przejść z tego miejsca, w którym jesteśmy teraz, czyli z miejsca naszej diagnozy, do pożądanego celu. No i właśnie potrzebujemy zaplanować te kroki, pamiętając o tym, z czego byliśmy i jesteśmy dumni i z tego, co moglibyśmy, możemy zrobić lepiej. Niech to będą dwa, maksymalnie trzy kroki, o których warto, żebyście pamiętali, jeśli robicie to razem, lub żebyś pamiętała, żebyś pamiętał, jeśli robisz to indywidualnie, żeby wykonywać te kroki tak często, jak to możliwe, wdrażać te rozwiązania we wszystkich waszych sytuacjach i we wszystkich waszych relacjach z myślą o celu i z myślą o tym, że właśnie dzięki temu rozwijacie waszą relację i utrwalacie w niej wszystko to, co pozwala jej być i trwać szczęśliwie, ale też uadekwatniacie w stosunku do zmieniających się kontekstów. Dzisiaj bardzo praktyczne wskazówki, jak sobie poradzić, jak przeprowadzić taką diagnozę, analizę związku, aby rzeczywiście ten związek odpowiadał naszym potrzebom i oczekiwaniom wraz ze zmieniającymi się okolicznościami naszego życia. Ale tak jak obiecałam, powiem jeszcze, jak sobie poradzić z tym rozwiązaniem, jeśli będziesz tę analizę, tę diagnozę wykonywać indywidualnie i gdybyście wykonywali tę diagnozę wspólnotowo. Najpierw indywidualnie. Przechodzisz te wszystkie procedury, te wszystkie etapy procedury indywidualnie, zapisujesz i ustalasz sobie swój cel na związek. Zasada jest taka, że nawet jeśli jedna osoba pracuje nad zmianą siebie z myślą o związku, ale też dla siebie samej, dla siebie samego, To jest to bardzo skuteczne rozwiązanie, jeśli chodzi o zmianę charakteru relacji wspólnej. Na tym też polega moja praca, bo bardzo wielu moich klientów, pracując nad związkiem, pracuje indywidualnie, bo drugi partner nie wyraża woli, zainteresowania uczestniczeniem w takiej pracy rozwojowej właśnie w parze. I praca indywidualna jest inna niż praca zespołowa, ale może być równie skuteczna i jest równie skuteczna, o czym przekonuje się bardzo wiele osób i rzeczywiście tego doświadcza. Więc z myślą o sobie samej, sobie samym i z myślą o związku skup się na sobie i nie narzucaj partnerowi i partnerce z myślą o jego wolności i takiej niezależności, bo na to potrzebna jest przestrzeń w każdym związku. Rób to, co ty uważasz za właściwe, za słuszne w drodze do celu, który chcesz osiągnąć. Jeśli będziecie robili to wspólnotowo, do czego zachęcam, i to jest takie nieinwazyjne i niemocne narzędzie, żeby w tych dniach takich być może początku roku, w tej przestrzeni takiego troszkę wolniejszego czasu również i o tym porozmawiać troszkę tak bardzo serio, ale w formie takiej zabawy też podejść do tego zagadnienia. Niech każdy z Was zrobi indywidualnie według tej procedury, a po każdym punkcie albo na samym końcu porozmawiajcie o tym wspólnie, podzielcie się refleksjami i opiniami i niech każdy z Was przyjmie takie jedno zadanie dla siebie. Ważne, żebyście się nie przerzucali taką odpowiedzialnością, wręcz winą, albo ty, nie, chodzi o to, albo ty tak, albo ty tak, albo ty jesteś taki, albo ty jesteś taka. To są zabronione sformułowania. Chodzi o to, żeby móc świętować i celebrować to, z czego jesteśmy dumni i to, co osiągnęliśmy, i wyznaczyć dla siebie taki proces, taki plan na rozwój, na ulepszenie siebie w związku z myślą o tym związku, czyli na przykład dla kogoś z Was to może być będę uważniej słuchać i nie będę Ci przerywać, a dla kogoś innego mogłoby to być będę dotrzymywać tego, co powiedziałam, co powiedziałem i na tym się skupię w kolejnym roku. Niech to będzie jedna rzecz, ale niech będzie robiona konsekwentnie. Jestem ciekawa, co myślisz o mojej propozycji analizy, diagnozy swojego związku. Jeśli będziesz miała czy miał pytania, to zapraszam Cię, zapisz je w komentarzach, na pewno odpowiem. Możesz też do mnie napisać na coach@malgorzatagumowska.pl, a jeśli byś potrzebował, potrzebowała wsparcia albo potrzebowalibyście oboje po takiej diagnozie, bo byście uważali, że sami nie poradzicie sobie z rozwiązaniem niektórych trudności, to uwaga, w styczniu mam kilka wolnych terminów na konsultacje indywidualne i dla par i znajdziesz je też w linku pod dzisiejszym odcinkiem. Zostawię ten link dla Ciebie, możesz się ze mną umówić w moim kalendarzu elektronicznym. Będzie mi miło, jeśli polubisz, zaobserwujesz, być może polecisz. Bardzo Ci dziękuję za ten rok wspólnych spotkań. Mam nadzieję, że dla Ciebie karmiących i ważnych, jeśli chodzi o funkcjonowanie w związku. I zapraszam na kolejny rok naszych spotkań w kolejnych odcinkach DNA Szczęśliwych Związków i Relacji. Do zobaczenia w nowym roku. Małgosia Gumowska, coach dobrych relacji.